No witam, witam. Dziś znów zajrzymy na krajowe podwórko, a także posłuchamy sobie dwóch pań, które ewidentnie chcą nas wprowadzić w swoisty trans. Jedziemy. Być może wam to umknęło, ale z nowym albumem wrócił taki jeden zespół Tower, o którym no dość głośno było pod koniec lat 90. Oczywiście to nie jest pierwszy album od tamtej pory, bo faktyczny powrót zaliczyli w 2021. No ale skupmy się na wydawnictwie bieżącym, czyli Księdze Umarłych. Bez owijania w bawełnę jest to mega wehikuł czasu, bo tak się już po prostu nie gra, co ma oczywiście swoje dobre i nie takie dobre strony. Wiecie, gotycko dumujące metale, pani śpiewa, pan harczy, czyli coś, czego kiedyś było na pęczki, a teraz ze świecą szukać. No to być może z tą świecą właśnie znaleźliście. A tu łapcie dość przebojową próbkę z samą panią bez pana. Tak rozpoczyna się album.
Otchłanie niebytu szemrząc w milczeniu. Świat snów, królestwo światła i cienia, gdzie każdy ruch to echo bez woli. Gesty stają się modlitwą szaleńca. Czy zdołam powrócić z tej toni snu?
Z rodzimego poletka mam też dla was nóweczkę od Death Has Spoken, czyli naprawdę ciężko i naprawdę niewesoło. A więc generalnie spoko propozycja dla wszystkich, którzy mają chęć na taki no mocno rasowy miks doomów ze śmierć metalem. O, tak jak tu.
Z Polski sus prosto do krainy, w której spożywa się ślimaki, a tam mam dla was chyba dość niszowe Dysylumn, a przynajmniej tak zakładam, że to się wymawia. Czyli niby śmierciobleki, ale właśnie takie mocno pokombinowane, mocno progujące i mocno na francuską modłę. Nie ukrywam, że jest to całkiem klimatyczne i z całą pewnością miłośniczki i miłośnicy niejednej ciekawostki się tu doszukają. Polecam. W moich materiałach też oczywiście nie mogło zabraknąć nóweczki od zjawiskowych Belgów z Wolvennest. Wprawdzie nie jest to moje ulubione z ich wydawnictw, poprzednie siadło mi bardziej, co nie zmienia faktu, że to nadal jest świetna płyta, bo oni poniżej poziomu świetnego zwyczajnie nie schodzą. Po prostu nie zawsze zrobią coś rewelacyjnego. Tak czy siak, na brak tego charakterystycznego, okultystycznego rytuału na pograniczu ambientów, psychodelicznego rocka i nutek około blackowych z pewnością nikt narzekać nie będzie.
Enfin seul, quelle délivrance! Loin des hommes, loin de ce monde qui me ronge, loin des hommes et de l'espoir.
Ni du mal. Mon dernier rêve.
Oczywiście pora na radykalną stylistyczną woltę i tym razem kompletnie mi wcześniej nieznani Finowie z hordu Khroma, który to z kolei ma szansę zaciekawić tych z Was, którzy nie wykonują znaku odwróconego krzyża, gdy tylko usłyszą mieszaninę nowoczesnego metalu z elektroniką. Naprawdę niegłupia rzecz, dość szybko przypadła mi do gustu.
Enough to make your ligaments buckle and your nose bleed. The sheep keep running to the wolves and the tunnel that like a juggernaut creeping the run the red. Your vocabulary mine. Catch your ripple, get slaughtered. Enough to make a lesser man grovel and your body weak from it. Enough to build your whole entire psyche on the copy and the static. You want it? Get your ripple, get slaughtered. Catch your ripple, get slaughtered. Your vocabulary mine.
Na koniec zaś zostawiłem sobie powracających klimaciarzy z obecnie już raczej nowozelandzkiego hordu Remina, w którym to dane jest nam słuchać jakże charakterystycznego głosu pani Heike, swego czasu uświetniającej płyty Draconian. Bardzo nastrojowe gotyko-doomy wsparte bardzo udanymi featuringami, z których oczywiście mój ulubiony to ten z piosenkarzem Antimatter. Bo jak Heike śpiewa z Mikiem, to jest to klimaciarskie ultra zniszczenie. Gorąco polecam.
The signal that finally reached you, the omen
I've lost enough. A century in the same circle.
Of destruction, unending, the moment our orbits entwined.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.